Witamy, witamy. Lesiakowski ma dziurę w kroku. Będziemy robili losowanko na pierwszy oficjalny turniej wakacyjny plus najebkę. Tak tutaj można zobaczyć. Hyc. Miał do nas dotrzeć Mateusz Szczepanek, łysy z UEFA, ale niestety nie dotarł z powodu braku włosów. No, także tego. Ogólnie poproszę na chwilę jeszcze, widzimy, mamy woreczek. Sponsorem tego turnieju jest Dagrasso. Tutaj mamy jeszcze karton po pizzy, który Lesiu dostał cztery dni temu, do tej pory nie zjadł. Chłopak jest oszczędny. Rolę gościnną zaraz Olo coś tam powie przez T S, a nie? Dobra.
Olo.
Losujemy pierwszego zawodnika.
Arek jesteś? Nie ma go jeszcze.
Losujemy pierwszego zawodnika.
No wiesz.
A, za, ja też jestem tutaj.
<laughs>
To ja, to mówiłem ja, ja Rząbek.
Dzień dobry pani.
Pierwszym wylosowanym zawodnikiem jest... O, patrz, ostatni wpadł, pierwszy wyszedł. Papi.
Ale on jest wolny los. To się nie liczy.
A, wolny los, bo to bramkarzu nie, bramkarzy nie losujemy, dobra.
Bo dwóch bramkarzy jest. Dawaj następny.
To walę dalej. Weź ty rozwijaj i pokazuj.
Yy,
Do kamery ładnie.
pierwszym zawodnikiem trafia, trafion, yy, trafionym do, wybranym do pierwszej drużyny jest Włochu.
Wybranym. Czekaj, bo źle widać. Kamil Włoch.
Kamil Włoch. Gratulujemy.
Chwilę, muszę I got to wyłączyć. No, no, no get out.
A coś źle widać potem?
Dobra, Włochu. Drużyna pierwsza, teraz do drugiej losujemy.
No.
Rozwijaj.
Yy, pierwszym zawodnikiem do drużyny drugiej trafia Metys.
No, chuja widać. Czekaj, może jakoś pod kątem to nagram.
Dobra, chuj z tym.
Dobra.
Czy pisać może, bo potem jak będziesz czytał, a dobra.
Metis. No dobra, to pisz. O, siema Olo, jesteś?
Olo, jesteś? Przy, przywitaj się z publicznością.
<clears throat> Przywitaj się z publicznością. To nie ty jesteś.
No, to jest oszust.
No. Tak jak mówisz.
Nie, już za późno. Już mamy dwie, te, dwie osoby wybrane.
No, no, no. No, hyc.
Y, pierwszym zawodnikiem w drużynie trzeciej jest Kazim.
Kazim! Witamy serdecznie, Kazima pozdrawiamy.
Przypominamy, że y, został zmieniony troszeczkę regulamin i będą grane jednak na duże bramki po dziesięć minut.
Cztery drużyny.
Cztery drużyny.
Sześciu plus bramkarz. Kto był? Aha. Czyli kolejny bramkarz został wyrzucony z naszej ekipy.
Y, pierwszym zawodnikiem w drużynie czwartej jest Baumi.
Baumi, tak, nietuzinkowy zawodnik. Dysponuje świetnym przy- przyjęciem. Chodzą głosy, że przejmie chyba teraz Zjednoczonych Bełchatów poprowadzi, jak wróci właśnie Maciej Bartoszek, czyli Baumi.
Olo, chcesz wylosować? Nie, dobra.
Aha, no to widzimy.
Y,
Świetny humor Lesia, jak zawsze, tak.
Śmiejemy się, śmiejemy, jak zabawnie.
Kto? Lesiu?
O, kto? Lesiu? Został wybrany.
A więc w pierwszej <clears throat> drużyny, pierwszym partnerem Kamila Włocha będzie kto?
Lesiu?
Lesiu?
Do dupy to widać. Ale muszę nagrać kto Lesiu. Jest kto? Lesiu? Dobra. Walimy dalej. Ojej, wylos, o tyle poszło, dobra, to zostaje.
O! <laughs> Ustawione wszystko.
Ustawione, łysy z UEFA.
Yy, o kurwa, szykuje się drużyna. Drugim zawodnikiem będzie razem z Metysem tworzył pakę yy, Roju.
O, Roju.
No Metys Roju na razie, nie? Nieźle.
Trzeba im wpitolić tam jakiegoś. Nie wiem kogo. Lepiej tego.
Yy, dru- Zawodnik dołączający do drużyny trzeciej wraz z Kazimem to Cukier.
O. Ja chcę być w drugiej albo w trzeciej.
Ja chciałem być.
Znaczy, wiesz, będę chciał, to będę, nie? <laughs> Ktoś po to losuje, nie?
Czekaj, gdzie to była ta Bartka kartka odłożona?
<laughs> A, a.
Yy, drugim <laughs> zawodnik yy, dołączający do czwartej drużyny to Przemysław Skawiński, ale nie wiadomo, czy on będzie, bo ten, bo będzie się uczył do matury poprawki.
Eee. Skawa. Eee, on się nigdy nie uczy. To jest niebywała jego jedna z zalet, tak?
Zalet? <laughs>
Świetnie gra w Tibie, o to chodzi. I w piłkę również. Pozdrawiamy Przemka Skawińskiego. Przemek, pamiętaj, nie kończy się świat, matura to bzdura. Jesteśmy z tobą.
Ja pitole, co mi skład się wyjął!
Pewnie ja jestem, bo tak panikujesz.
Knasiu, kurwa ma.
Knasiu, Włochu, Lesiu, Knasiu. Ta drużyna będzie miała ostatnie miejsce, to już wiemy.
Kurwa, w zimę wygrałem, a teraz przegram.
No bo miałeś zimówki. Nie? Przepraszam państwa. To są dwa losy czy jeden? Dobra. Nie, nie interesuj się.
Yy, do Roja i Metysa dołącza Konecki.
No, dobrze, dobrze. W pierwsze jest Włochu, Lesiu, Knasiu. Wszystko na U się kończy, na siu. No, U, nie, bo Włochu.
Włosiu.
Włosiu. <laughs>
<laughs> Włosiu, Lesiu, Knasiu.
No.
Yy, trzecim zawodnikiem w drużynie trzeciej jest Mateusz Kieresz.
Zobaczmy, jak to wygląda. O, Mati.
Drużyna trzecia też do... Nie, Kazim Cukier ma...
Nie, Kazim, Cukier, Mati.
Do Baumana i Skawy dołącza zawodnik
Ależ moment napięcia! Moment napięcia niesamowity.
o świetnej prawej, również lewej nogi, bez różnicy, Łydka.
Łydka, tak, pozdrawiamy Łydkę, który nie dotarł, miał losować, łysy chuj frajer z UEFA. Łydka, przepraszam, że tak mysza na ciebie powiedziałem, wiesz, że cię lubię, jesteśmy kolegami.
Yy, Zaczyna się przedostatnia faza losowania.
Czemu?
No, czwarte zawodnicy teraz.
No przecież sześciu będzie w każdej.
A no dobra, no to jednak trzeci.
Ja, Lesiu!
Zaspany jestem.
W tej pierwszej drużynie tylko mnie jeszcze brakuje, to już w ogóle spadek robimy, kurwa, nie?
Yy, pie, pierwsza, do pierwszej <laughs> drużyny dołącza...
No nie mów, że ja.
Yy, nie.
No dobrze.
Yy, Tinkarz. Z paluchem czy bez?
O, z paluchem czy bez? Paluch. Za zagra dla hobby.
Palsiu.
U.
Yy, czyli w pierwszej drużynie jest Włosiu, Lesiu, Knasiu, Palsiu. Tynkarz.
Tynku. Aż mi gryz nosa poleciał. Dobra.
<laughs> Dobra.
Losujemy dalej.
O kurwa, ta drużyna to jest... O ja pitole. Kurwa, kwadrat, nie? Do, do Roya i do Metysa.
Renon. Kto? Renon? No, druga drużyna naprawdę silną pakę ma. Paka Zodiaka. Hit. Następny losik.
W trzeciej...
To przegrasz.
Yy, <laughs> w trzeciej yy, drużynie ląduje zawodnik o niesamowitej mobilności.
Hm.
Jest wszędzie na boisku. Izek.
Izek, tak. Wszędzie jest na boisku, wszędzie tam, gdzie bramka przeciwnika.
W trzeciej jest Kazim, Cukier, Mati, Izek.
Baumiska Wałytka, ja pierdolę.
Bał, Miska, i Mysza.
Coraz bliżej, coraz bliżej, a ja nadal nie wylosowany. Lesiu chyba nie żartował i naprawdę mnie odłożył.
Yy, czwarta drużyna Gajda, Dawid.
Gajda, no, wzmocni, wzmocni ofensywę. Gajda zasłynął z tego, że potrafi wypić najwięcej czteropaków w jedną noc.
O, i przedostatnia faza losowania.
O, przedostatnia faza losowania.
<laughs>
Gajda przyjedzie nabity, zaśnie na zakręcie.
Do pierwszej drużyny dołącza.
Dołącz.
Ja pizgam, no nie, Barty Flądrak.
Nie wierzę, ja najgorsza drużyna ever, kurwa. Ej, nie, wiesz co? Zmieniamy to jak chuj, nie?
Będzie, ej, poskładamy jeszcze raz, zrobimy losowanie.
<laughs> I wyjdzie tak samo.
I,
Zamknij ryj.
gdzie tu się...
Mutę, mutę, mutę.
<laughs> Olo, a i na złość będziesz u nas.
Ja, już mi się odechciało losować, nie? Jak wyciągniesz, jak wyciągnę Ola, to wpisz go do nas.
Druga drużyna. Ja pierdykam.
<laughs> Kto jeszcze?
Fifi, ligowiec.
Ja pierdolę, co? Nie, to jest...
Nie, Tynkarz jest u mnie.
Ej, ja, ej, do dupy.
Ty Mety z Roju, Konecki, Renon i Fifi.
No mówię, może według umiejętności poskładamy. Nie, każdy ma takie same, kurwa.
No bo no wyrównany. Aha. <laughs>
No, widzę właśnie. Chuj, że no już wiadomo, kto wygra.
No dobra, te, w zimowym też było te. Do trzeciej drużyny Ozzy.
Ozgi.
Ozgi. No już za późno Ozzy napisałem.
Ja załamany jestem.
Drużyna o niesamowitym potencjale ofensywnym. Kazim, Mati, Cukier i Izek. Do czwartej drużyny Lipa.
Bał mi skawa, łydka, gajdowy lipa.
I bar. I, i będzie Olo u nas, nie? Mogę się założyć.
Daj, ja dobrze wylosuję. Ale zamieszał, chwila napięcia. Czy to jest ta karteczka? Czy to jest ta karteczka? Proszę państwa, proszę państwa. Nie.
Oskar.
Oskar, czyli już wiemy, że można losować następnego w jego miejsce. Gdyż przyjedzie tak jak w zimę. Dobra, dalej jedziemy.
Najlepsze, że w zimę dzień wcześniej dał mi składkę, a go nie było. <laughs> Do drugiej drużyny Nowaczek, nie? Cześć to?
Ej, u nich trzeba jakiegoś słabego bramkarza, albo oni są bez bramkarza.
Jak, jak bramkarzem jest Kupisz i Papi. <laughs>
I Niżnik.
Nie!
Nie? Czemu?
No bo nie, on nie, nie, nie broni.
No to miło mu w chuj będzie.
Że, ale on zrezygnował.
<laughs> A, dobra.
Co?
Nie wiadomo. Nie pamiętamy. No dawaj! A teraz ja. <laughs> Hyc. No na bank typowy Olo to jest, nie?
Digi.
Nie, Digi! Olo został na koniec. Olo, jesteś z Baumim, Skawą, Łydką, Gajdowym i Lipą.
Może...
Chyba że to nie ty.
Chyba, że cię nie w ogóle nie napisaliśmy.
Nie no, pisałem typowy Olo.
A no tak.
Ty no, gdzie?
No po co to losowaliśmy? For, formalność.
Nie wiem.
I typowy Olo do czwartej drużyny. Yy, bram.
Nie narzekaj, ja mam Lesia. Ej. Sprzedaż.
No już za późno.
Hmm.
Yy, także podsumowując, yy, pierwsza drużyna składa się z takich zawodników jak yy, Kamil Włoch, Szymon Lesiakowski, Artur Knasiu, yy, Jakub Tynkarz-Paluszkiewicz, Bart, ty, ty, Bartosz Wojczyk i Oskar Wojciechowski. Yy, przechodzą do drugiej drużyny, w której będą grali Mateusz Szymorek, Jan Rojek, yy, Michał Konecki, yy, Jakub Renosik, Filip yy, Rośniak, Kamil Nowak. W czwartej drużynie wystąpią Jakub Tazbir, Dominik Cukiernik, Mateusz Kiereś, Jakub Michalczyk, Dawid Ozga i Szymon Serafin. Czwarta drużyna składać się będzie z Roberta Baumana, Przemysła Skawińskiego, Przemysła, <laughs> Przemysława Skawińskiego, Mateusza Szczepanka, Dawida Gajdy, Dawida Lipińskiego oraz Arkadiusza Rasińskiego.
Przemysła. Typowego Ola.
Bramkarzami będą y, Krystian Paprocki <laughs> i Krzysztof Kupisz.
Sprzedaż. Krzysztof, sprzedaż.
No i co teraz?
No nie wiem, to chyba koniec. Dziękujemy, że byliście z nami.
A kiedy w końcu ten turniej?
Dziesiątego albo jedenastego.
A, a Paluch wynajmuje ten turniej?
No musi. Słyszysz, Paluch? Musi.
Co?
Co on mówi?
Co ty mówisz?
Nie wiem, nie wybierał. W ogóle tam trzy osoby tylko wybrały na kiedy.
Ja czuję... Ja czuję, że... Przycie te... Jak to, co to się nazywa? Że nie będzie terminu na domek.
Yy, Paluch, pamiętaj, nic się nie bój, bierz domek. Jeśli coś się popsuje, będziemy razem kładli tynki na ścianie tego domku. Nie ma problemu. Popijemy dla hobby. Dobra.
W razie czego wynajmiemy szatnię na Orliku, to też
No, dobra, Paluch, musisz brać domek, pamiętaj, bo Lesiu mówi, że kończą się terminy. Królu złoty, gdzie banknoty? Dobra.
O, kto wyszedł? Kumpel Pikeja? Nie, Pikej wyszedł.
Dobra. Yy, dziękujemy za wspólne spędzenie spędzenie z nami losowania.
Spędzeny.
Przykro mi, ale jestem jeszcze na kacu.
Czuję, że Arka w ogóle słychać nie było.
Też tak myślę. Ale olać, ola. <laughs> Olać, ola. Dobra, dziękujemy.
Ola, powiedz coś typowego, Ola.
<laughs>
<laughs> Dawaj jeszcze.
Dziękujemy. Pozdrawiają Szymon Lesiakowski.
Nie, ja nie pozdrawiam.
Dobrze. To nie pozdrawia. Żegnasz czy nie żegnasz?
Żegnam.
Żegna Szymon Lesiakowski. Pozdrawiam i żegnam Bartosz Wojcik. Pozdrawiam mamę i tatę!
A, ba a Bartek?
Jak Lesiu na studniówce, na czołówce.
A Arek?
A Arek, chcesz się pożegnać? No to spierdalaj.
Czekaj, no weź, no przybliżę. No powiedz jeszcze raz. Chcesz się pożegnać?
Fapuję.
<laughs>
Dziękujemy. Do widzenia.